Drodzy bracia i siostry, święty Augustyn powiedział kiedyś takie bardzo mądre zdanie. Bóg stworzył cię bez ciebie, ale nie zbawi cię bez ciebie. Każdy z nas został stworzony przez Boga z Jego własnej woli. Każdego z nas Bóg chce. Każdego z nas Bóg chciał stworzyć, chciał naszego istnienia. I my nie mieliśmy w tym żadnego udziału. Po prostu Pan Bóg dał nam życie. Jednakże już bez naszego udziału, bez naszej pomocy, bez naszej woli Bóg nie może nas zbawić, ponieważ podarował nam wolność. Podarował nam wolną wolę. Dlatego święty Augustyn mówi, Bóg nie zbawi cię bez ciebie. Bez naszej zgody, bez naszej współpracy z łaską Bożą nie osiągniemy zbawienia, nie osiągniemy nieba, które jest naszym celem. Więc nie tylko Pan działa swoją łaską w nas, ale także my musimy z tą łaską współpracować. Jednakże wiemy, że jesteśmy słabi i że potrzebujemy też innych ludzi, drugiego człowieka. Katechizm Kościoła katolickiego mówi o tak zwanych przyczynach wtórnych, przyczynach drugich. Polega to na tym, że Pan Bóg uzależnia swoje dobro, łaskę, którą chce dać jakiemuś człowiekowi, jakieś dobro, które chce obdarować, od naszego działania. Może być tak, że jakiś człowiek nie otrzyma pewnej łaski, nie otrzyma pewnego dobra, gdyby nie my. Gdy my nie będziemy tego człowieka kochać, nie pomożemy mu w potrzebie, może się nie znaleźć drugi człowiek, który to dobro, tę łaskę wyświadczy. Jesteśmy od siebie zależni, jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Bóg nie zbawi nas bez nas samych, ale też potrzebujemy drugiego człowieka do pomocy na tej drodze do nieba. Dzisiejsze słowo, dzisiejsza liturgia słowa bardzo mocno mówi nam, że celem każdego człowieka jest zbawienie, jest właśnie zbawienie, czyli szczęście, życie wieczne w niebie, życie wieczne w szczęśliwości z Bogiem. I my, każdy z nas jest na tej drodze do zbawienia. Cały czas wędrujemy do nieba. I dzisiejsze słowo, gdy rozmyślałem nad tym słowem, to pomyślałem, że są właśnie, jesteśmy sobie dani do pomocy na tej drodze. W pierwszym czytaniu w drugiej księdze Machabejskiej, to jest fragment 7 rozdziału, gdybyśmy przeczytali cały ten fragment, cały ten rozdział 7, to zobaczylibyśmy tam historię matki i jej 7 synów, którzy są torturowani przez króla Antiocha po to, żeby wyrzekli się swojej wiary w Boga, wyrzekli się swoich zasad wiary. I poddawani są tam okrutnym torturom, które są tam opisane w tym rozdziale.
I gdy się tak zastanawiałem, skąd ci synowie mieli tyle siły wewnętrznej, żeby nie ulec tym torturom, żeby nie wyrzec się Boga. Ci synowie mieli perspektywę zbawienia. Mówią, możemy pokładać nadzieję w Bogu, że znów przez Niego zostaniemy wskrzeszeni. Mieli wiarę w zmartwychwstanie, mieli wiarę w zbawienie. Jednakże ta wiara się w nich mogła załamać. W pewnym momencie król Antioch zmusił matkę tych synów, żeby patrzyła, jak jej synowie cierpią. I namawiał, żeby ta matka sama namawiała tych synów do odstępstwa. Jednakże matka tych synów jeszcze bardziej umacniała ich w wierze. Mówiła, na moje życie, drodzy synowie, nie wyrzeknijcie się Boga. Ja mówię wam, to ja, wasza matka. Umacniała ich w drodze do nieba. I ta historia jest dla nas też takim przesłaniem, że my w naszych rodzinach jesteśmy sobie nawzajem dani na tej wędrówce, na tej pielgrzymce do nieba, do zbawienia. Jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Przez nas przepływa to dobro, ta łaska, którą Bóg chce udzielić i my wspieramy siebie jako rodzice swoich dzieci, dzieci swoich rodziców, czy rodzeństwo między sobą. Jesteśmy sobie dani na całe życie, by się wspierać w tej drodze do nieba. W Ewangelii świętego Łukasza, w dzisiejszym fragmencie, Jezus przybliży nam także małżeństwo. Odpowiadając na zaczepkę saduceuszów, którzy nie wierzyli w zmartwychwstanie, odpowiada, że w przyszłym świecie ludzie już nie będą się żenić ani za mąż wychodzić, bowiem umrzeć już nie mogą. W przyszłym świecie po śmierci już nie będzie śmierci drugiej. Jest tylko jedna śmierć tu na ziemi, następuje potem życie wieczne, życie w niebie bądź życie w potępieniu. Jezus mówi, że po zmartwychwstaniu w przyszłym świecie małżeństwo już nie będzie potrzebne, ale tutaj na ziemi jest. Więc zatem po co jest potrzebne? Właśnie w tej wędrówce do nieba, do zbawienia. Kościół mówi, że małżeństwo ma dwie funkcje, dwa takie zadania. Pierwszym zadaniem małżeństwa jest miłość wzajemna małżonków, a drugim zrodzenie potomstwa. To są takie dwa fundamenty małżeństwa. I ta miłość wzajemna małżonków, czym jest miłość? Miłość jest chęcią, żeby ta druga osoba, mój małżonek czy małżonka, otrzymała jak największe dobro, chce dobra dla tej drugiej osoby. A czy największym dobrem, jakie jest na świecie, nie jest życie wieczne w szczęściu, w niebie z Bogiem? To jest największe dobro, jakie nasz małżonek, nasza małżonka może osiągnąć. Więc ta miłość wzajemna też jest tym wspieraniem się na tej drodze. Małżeństwo jest wspólnym wędrowaniem do nieba, do życia wiecznego z Bogiem, by tam już być ze sobą na wieczność w miłości.
Więc nasze rodziny i małżeństwa są po to, żeby wspierać się na drodze do nieba. Jest jeszcze ktoś, są takie osoby, które są też nam potrzebne na drodze do nieba i są to kapłani. Pan Bóg chce dawać siebie nam przez kapłanów. Najpierw tę moc, tę władzę dał apostołom, a apostołowie przekazali ją kolejnym pokoleniem księży, kapłanów. I Bóg na tej drodze, na tym pielgrzymowaniu do nieba daje nam siebie samego w Eucharystii, daje nam chleb aniołów, chleb pielgrzymów, który duchowo nas umacnia na tej pielgrzymce do nieba, do zbawienia. I gdyby nie kapłani, tego chleba eucharystycznego byśmy nie mieli. Tak samo na tej drodze do nieba często upadamy, grzeszymy, poddajemy się i takim ratunkiem jest sakrament spowiedzi, sakrament pokuty i pojednania. I też bez kapłana byśmy nie mogli się pojednać z Bogiem. Pan Bóg chce przez kapłana rozgrzeszać. Nawet kapłan potrzebuje drugiego kapłana, bo sam siebie nie może rozgrzeszyć. Każdemu z nas potrzebni są na tej drodze do zbawienia kapłani. I ja jako przedstawiciel seminarium duchownego w Koszalinie, w którym to kształci kapłanów, chcę z tego miejsca bardzo prosić was, każdego, o modlitwę, o nowe powołania, o to, żeby Pan Bóg dodawał odwagi tym, których powołuje, ponieważ Pan Bóg cały czas powołuje, ale nie każdy na to powołanie chce odpowiedzieć, może woli wybrać inną drogę, jest wolny, ale Pan Bóg cały czas mówi, wzywa pewne osoby, które są nam właśnie potrzebne jako kapłani na tej drodze do nieba. W seminarium nas jest wszystkich 26 na 7 rocznikach, więc są takie roczniki dwuosobowe, trzyosobowe. Na moim roku, czyli ostatnim, w przyszłym roku przyjmiemy święcenie kapłańskie, jest 4 diakonów, więc daj Bóg, w przyszłym roku będzie 4 nowych księży. Jednak ta liczba cały czas maleje i ta modlitwa jest bardzo potrzebna, byśmy mieli kapłanów na tej drodze do zbawienia, największym dobru, jakie możemy osiągnąć. I też chcę podziękować za każdą modlitwę, bo wiem, że ta modlitwa jest zanoszona. Wiem, że też są osoby, które ofiarują swoje cierpienia za powołanych, o powołania. I też bardzo dziękuję za każdą ofiarę, którą będę zbierał po mszy świętej przy głównym wyjściu. Niestety jestem sam, więc będę stał tylko przy głównym wyjściu. Za każdą też ofiarę, wsparcie właśnie duchowe i materialne seminarium. Bardzo dziękuję. I na koniec chciałbym się podzielić też taką historią krótką.
która właśnie niedawno się wydarzyła. Opowiedział mi ją pewien ksiądz, mój znajomy ksiądz, który miał dyżur w kancelarii kilka dni temu i przyszła tam do kancelarii pewna kobieta o takim bardzo smutnym obliczu, bardzo taka zrozpaczona. No i ten ksiądz pomyślał, chyba ta pani chce dokonać apostazji, chce odejść z kościoła. I po rozmowie okazało się, że jednak ta pani chce wrócić do kościoła, że 38 lat temu złożyła akt apostazji, odeszła z kościoła jako młoda kobieta i po 38 latach chce wrócić. No i ten ksiądz bardzo zdziwiony, bo to są rzadkie przypadki, pyta jej, dlaczego pani chce wrócić, z jakich powodów pani chce wrócić do kościoła? I ona powiedziała, że w zasadzie to nie wie, dlaczego odeszła od kościoła, od Boga. Kiedy była młoda, to wierzyła, ale później wyszła za mąż za człowieka niewierzącego, za swojego męża, który ją od tego Boga odciągnął. I rodzina też jej nie wspierała w tym. I odeszła z kościoła, Bóg jej był niepotrzebny. I po tych 38 latach mówi, niedawno umarł mi mąż, umarli moi rodzice, dzieci nie mam i zostałam sama. Uświadomiłam sobie, że jestem sama jak palec na tym świecie i nawet Boga nie mam, do którego mogłabym się uciec, którego mogłabym zaufać. Drodzy bracia i siostry, chcemy dla siebie i dla naszych bliskich zbawienia na tej drodze. I wspierajmy się właśnie w rodzinach, w małżeństwach, wspierajmy też kapłanów na tej drodze do nieba, właśnie byśmy tego Boga mieli na koniec życia, żebyśmy na koniec życia, kiedy staniemy twarzą w twarz przed Bogiem, wybrali Go w wolnej woli, bo Bóg stworzył cię bez ciebie, ale nie zbawi cię bez ciebie. Amen.